Maciej!
Kurwa, no nie wiemy tego!
Dwa jednym strzałem rozjebałem, tylko B W jeden.
No B W jest i oni się w niego właśnie autem wjebali.
Wiem, widzę.
Obracać, no szybko!
No pyru, szybko!
No pyru, no kur...
Będzie koniec.
Uwaga, bo to się... Uwaga!
Jebnie, jebnie, jebnie.
Jebnie.
Jebnie, jebnie jak chuj, jebnie jak chuj.
A!
O kurwa. Chuj.
Jeszcze raz!
Nie. Drugi raz.
Tylko stańcie wszyscy z tej strony.
Ale czemu nie odłączyliście tego też?
Kurwa go podłączyłeś,
Obracamy to, panowie.
Ja idę z prawej strony, czekaj. Po którą idziemy?
Obracaj.
Nie, po którą stronę się obraca.
お前はもう死んでいる。何？
O kurwa, on umiera. Albo nie, no tamtędy.
Zaraz wyjadą. Zaraz wyjadą.
Chyba oni wyjadą, kurwa. Oni za tą górką są sobie.
Ej, a ziemka nie ma.
Nagrywasz to całe?
Ja to nagrywam. Ja, ja to nagrywam. O kurwa. Diabeł jedzie. Dobrze, to nagrywam.
O Boże, jakie to jest piękne. Wita, imprezowóz wita, kurwa.
Jezus.
Jak to wygląda ze środka, to się tak tak rusza?
No, ja ci to pokażę, bo ja to nagrałem.
O cholera, ale to tak blisko. Granat! Może przyjecie, masz pięć sekund, za pięć sekund będziesz wolny.
Okej. Zjedź tą lodziarną na prawo!
Opony, pituj go, pituj go! Kurwa!
Ja pierdolę. Kto to był?
Stop! Stop! Stop!
Tym jest ammo amerykańskie. Co to kurwa? Ja pierdolę. Ej, który to taki idiota się wjebał w nich? Bo tam jest... Ta, tam wylądowała ciężarówka w wodzie.
Gawo wleciał w nas.
Gdzie jest Gawo?
No nie moja wina, że wy jedziecie tak zahamowali.
Orzeł down. Dobra. Dobra. Kurwa, ustaw sobie radio długie, żebyś w końcu mógł słyszeć wszystko. Kur... Ratuj mnie!
Przestań pikać, gówno, wiem, że zjebaliśmy.
No. Dwie rakiety zostały.
O, o, tylny, to, tylny rotor nam jebnął. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Ląduj. Wysiadaj, wysiadaj. Nie.
Wsiadać zjeby!
Nie możemy tutaj wejść.
Wsiadać zjeby!
Ja nie mogę wyjść.
A dobra.
Ja nie mogę wyjść.
Troska ty kurwo.
O ty chuju jebany.
Kurwa,
Ten sądem wojskowym będziesz.
Mam to w piździe,
Wsiadać, kurwa.
To czekaj, wypierdol to z paki.
Nie, to to będzie tu stało. Proszę siadać na pakę z tym.
Nie, nie, kurwa, debilu, nie wejdziemy, za mało.
Jak za mało? Ja ma... O cholera.
Dobra. Weź podejść pod tamtych debili, że ich weź.
O kurwa.
Weź nie podkręć nikogo, no to...
O kurwa!
Pomocy
P K S
Cholera!
Nie, nie otwierają
Co to robisz, kurwa?
P K S do jedynki.
Kiedyś stanął nad brzegiem.